Czy Putin właśnie popełnił największy błąd od początku wojny? Trump, przez wielu uznawany za zwolennika Rosji, teraz rusza na konfrontację. Zapowiedział wsparcie militarne dla Ukrainy, uderzenie w rosyjski eksport ropy i bezprecedensowe cła wobec Chin i Indii. Ale czy to faktycznie zmieni losy wojny? I co najważniejsze, dlaczego zrobił to akurat teraz? Jeszcze niedawno wielu ekspertów przekonywało, że jeśli Donald Trump wróci do Białego Domu, to jednym z jego pierwszych kroków będzie odcięcie pomocy dla Ukrainy. W końcu sam wielokrotnie mówił, że wojna to nie jego sprawa, że rozpoczął ją Biden i że on sam zakończy ją w 24 godziny, siadając do stołu z Putinem. Ale teraz wszystko się zmieniło. W swoim najnowszym wystąpieniu Trump zaskoczył nie tylko komentatorów, ale także samego Władimira Putina. Ogłosił, że Ukraina otrzyma wsparcie militarne o wartości nawet 10 miliardów dolarów, ale co istotne, nie będzie to pomoc udzielana bezpośrednio przez USA. Broń i systemy obronne mają zostać przekazane przez państwa NATO, głównie europejskie, które wcześniej kupiły amerykański sprzęt wojskowy. W zamian Stany Zjednoczone rozpoczną produkcję nowego, bardziej zaawansowanego uzbrojenia, które trafi do arsenałów tych państw. A zapłacą za to same państwa członkowskie z własnych budżetów obronnych. To układ, który przynajmniej na papierze wygląda na majstersztyk geopolityki. Europa pozbywa się części starego uzbrojenia, Ukraina dostaje to, czego natychmiast potrzebuje, a amerykański przemysł zbrojeniowy dostaje potężny impuls w postaci nowych zamówień. Trump może więc powiedzieć swoim wyborcom: nie daje nic za darmo. Ameryka nie płaci, Ameryka zarabia. A Ukraina, mimo wcześniejszych obaw, nadal utrzymuje kluczową pomoc wojskową. I to właśnie Rosja traci w tym wszystkim najwięcej, bo nie tylko nie udało jej się podzielić Zachodu, ale teraz musi się liczyć z faktem, że Ukraina dostanie nowoczesne systemy obrony powietrznej, w tym upragnione Patrioty. I to szybciej niż ktokolwiek się spodziewał. Dla Putina to poważny cios. Nie tylko militarny, ale też wizerunkowy. Jeszcze kilka miesięcy temu wydawało się, że Trump może być dla Kremla wygodnym partnerem. Teraz okazuje się, że był to poważny błąd w kalkulacjach. Dlaczego Donald Trump zmienił swoje podejście wobec wojny na Ukrainie? Według jego słów, na początku swojej prezydentury liczył, że konflikt szybko zakończy się dzięki negocjacjom z Putinem. Miał nadzieję, że rozmowy pokojowe przyniosą porozumienie, a wojna zostanie zakończona w ciągu kilku tygodni. Niestety tak się nie stało. Wręcz przeciwnie. Przez ostatnie miesiące widzieliśmy intensyfikację rosyjskich ataków na cywilów i infrastrukturę Ukrainy. Rosyjskie działania były coraz brutalniejsze, a sytuacja na froncie stała się dramatyczna. W obliczu tej rzeczywistości Trump podjął decyzję o zmianie strategii. Teraz wspieramy Ukrainę, ale z głową, tak aby nie drenować amerykańskiego budżetu i jednocześnie maksymalnie zwiększyć efektywność pomocy.
W praktyce oznacza to, że broń, którą kraje NATO mają już na stanie, zostanie szybko przekazana Ukrainie. W zamian państwa te zamówią nowoczesne uzbrojenie od Stanów Zjednoczonych, czym uzupełnią swoje arsenały. Taki model ma kilka korzyści. Ukraina dostaje potrzebne systemy i amunicję natychmiast, bez opóźnień logistycznych. Kraje NATO wzmacniają swoją obronę, otrzymując najnowocześniejszy sprzęt. Stany Zjednoczone nie muszą angażować bezpośrednio ogromnych środków finansowych, zyskuje amerykański przemysł zbrojeniowy, który sprzedaje nowe technologie sojusznikom. Dla Waszyngtonu to sposób na utrzymanie wpływów i jednoczesne wywiązanie się z zobowiązań wobec sojuszników, bez ryzyka przeciążenia własnego budżetu. Nie bez znaczenia jest też aspekt polityczny. Trump może pokazać opinii publicznej, że pomaga Ukrainie, ale robi to w sposób odpowiedzialny i strategiczny, a nie za darmo. Z kolei dla Europy oznacza to, że jeszcze przed zimą otrzyma nowoczesne systemy obronne, których tak bardzo potrzebuje, szczególnie w obliczu rosyjskich ataków rakietowych i dronów. Ta zmiana strategii wyraźnie pokazuje, że Trump nie lekceważy sytuacji na Ukrainie, lecz szuka sposobów, by efektywnie i z korzyścią dla własnych interesów wspierać sojuszników. Wąskim gardłem były Patrioty, nowoczesne systemy obrony przeciwlotniczej. Ukraina ich potrzebuje, żeby chronić miasta i elektrownie przed rosyjskimi rakietami, ale USA miało braki. Rozwiązanie? Sojusznicy przekazują swoje baterie Patriot, a USA uzupełni je nowym sprzętem. To działanie natychmiastowe, logistycznie trudne, ale konieczne, bo każdy dzień zwłoki to kolejne straty. Ale broń to nie wszystko. Donald Trump uderza tam, gdzie Rosja jest najbardziej wrażliwa, w jej główne źródło finansowania wojny, czyli eksport ropy naftowej. Ale tym razem sankcje nie uderzają tylko bezpośrednio w Rosję. Nowa strategia obejmuje również kraje, które wspierają rosyjską machinę wojenną, kupując rosyjską ropę. Wśród nich są potężne gospodarki: Chiny, Indie, Iran, a nawet Turcja. Trump zapowiedział drastyczne środki. 100-procentowe cła na towary importowane z każdego kraju, który będzie kontynuował zakup rosyjskiej ropy i tym samym zasilał finansowo konflikt na Ukrainie. To bardzo konkretne ultimatum. Jeśli w ciągu najbliższych 50 dni nie zostanie zawarte porozumienie pokojowe, sankcje te zostaną natychmiast wprowadzone. To oznacza ogromną presję, przede wszystkim na gospodarki Chin i Indii, które są mocno uzależnione od eksportu swoich towarów na rynek amerykański. Dla tych krajów groźba 100-procentowych ceł to nie tylko wielki cios ekonomiczny, ale wręcz potencjalna katastrofa dla ich kluczowych sektorów eksportowych. W praktyce oznacza to, że Chiny i Indie stoją przed trudnym wyborem, czy kontynuować współpracę z Rosją i stracić dostęp do ogromnego rynku USA, albo wycofać się z kupowania rosyjskiej ropy i tym samym osłabić finansowo Moskwę. Takie działania mogą realnie zmienić globalną dynamikę i przyspieszyć koniec wojny.
Czy jednak te groźby okażą się skuteczne? Czy kraje Azji i Bliskiego Wschodu zdecydują się postawić na pokojowe rozwiązanie, czy będą ryzykować gospodarcze sankcje? To pytanie, które już teraz zadają sobie wszyscy obserwatorzy geopolityki. Rosja od lat buduje coś, co eksperci nazywają flotą cienia. To specjalne tankowce, które pływają bez oficjalnych oznaczeń i flag, by dostarczać ropę do krajów azjatyckich, takich jak Indie czy Chiny. Działa to w ten sposób, że omijają zachodnie firmy ubezpieczeniowe i inspektorów, którzy powinni kontrolować handel ropą i egzekwować sankcje. Wszyscy o tym wiedzą, ale przez długi czas przymykano na to oko. Powód? Obawy, że mocne uderzenie w te działania podniesie ceny paliw i zaostrzy inflację na świecie, a to uderzyłoby także w gospodarki zachodnich państw. Jednak obecnie inflacja zaczyna spadać, a ceny ropy stabilizują się na poziomach bardziej akceptowalnych dla konsumentów. Daje to prezydentowi Trumpowi więcej swobody, by uderzyć tam, gdzie Rosja najbardziej odczuwa skutki wojny, czyli prosto w portfel. Zaostrzenie sankcji i nacisk na ograniczenie działania tej floty cienia może poważnie zagrozić finansowaniu rosyjskiego konfliktu na Ukrainie. To strategiczny ruch, który pokazuje, że walka nie toczy się już tylko na froncie wojskowym, ale również na polu ekonomicznym i handlowym. Jak zareagował Putin na rosnącą presję? Niestety nie sięgnął po dialog czy dyplomację. Zamiast tego eskalacja działań wojennych. Rosyjskie siły zwiększyły liczbę ataków rakietowych i operacji dronów na ukraińskie miasta i infrastrukturę. To brutalne uderzenia wymierzone w ludność cywilną, które mają zastraszyć i złamać ducha Ukrainy. Zamiast prawdziwych negocjatorów, Rosja wysyła na rozmowy osoby na niskich stanowiskach, które nie mają realnej władzy decyzyjnej. W zamian za to pojawiły się nawet absurdalne wystąpienia. Historycy przemawiający o Wielkiej Rosji od 1250 roku, próbując tłumaczyć aktualne działania Kremla poprzez pryzmat dawnych dziejów. To jasny sygnał, że Rosja nie traktuje negocjacji poważnie. NATO i USA jednoznacznie to podkreślają. Podczas gdy Ukraina wysyła do stołu negocjacyjnego swoich najwyższych rangą dowódców i polityków, Rosja przysyła urzędników bez mandatu do podejmowania decyzji. W efekcie prawdziwych, konstruktywnych rozmów pokojowych nie ma. Widzimy jedynie kolejne próby przeciągania czasu i działania na zwłokę, podczas gdy wojna trwa i zbiera coraz większe żniwo. Czy świat ma jeszcze szansę na prawdziwe negocjacje? Czy Putin postanowił wojną narzucić swoje warunki bez względu na koszty? To pytanie pozostaje otwarte. Od stycznia tego roku, według danych NATO, rosyjskie siły straciły ponad 100 tysięcy żołnierzy. To liczba szokująca i trudna do zweryfikowania niezależnie. Jednak nawet jeśli przesadzona, wskazuje na ogromne straty poniesione przez armię Putina. Wojna kosztuje Rosję ogromne pieniądze. Oficjalne dane pokazują, że wydatki na zbrojenia wzrosły trzykrotnie w ciągu ostatnich 3 lat i niemal dorównują dochodom z eksportu ropy naftowej, głównego źródła finansowania Kremla. Jeśli Zachód skutecznie odetnie Rosję od tych dochodów poprzez sankcje i cła na kraje kupujące rosyjską ropę, Putina czeka prawdziwy kryzys finansowy. Bez pieniędzy na zbrojenia rosyjska machina wojenna zacznie tracić tempo i siłę uderzeniową. To właśnie dlatego najnowsza strategia Trumpa i sojuszników koncentruje się na uderzeniu w rosyjskie finanse, a nie tylko na dostarczaniu broni. Wojna może więc wejść w nową fazę, bardziej ekonomiczną niż militarną, a od skuteczności sankcji może zależeć tempo zakończenia tego konfliktu. Czy Trump rzeczywiście przyspieszy koniec wojny, czy to tylko taktyka pod publikę? A może początek jeszcze większej eskalacji? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Czy sankcje i presja ekonomiczna to dobra droga? Czy Putin ugnie się pod naciskiem? Jeśli chcesz więcej takich analiz, zostaw suba, kliknij dzwoneczek i podziel się tym filmem dalej. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Wiadomości Polska i Świat.